Tutaj X to jest film zapowiadający informacje wakacyjne. To w wakacje nie będą pojawiały się filmy, możliwe, że pomiędzy wakacjami pojawią się dwa, trzy filmiki. Tego już dokładnie nie jestem pewien. Um, po wakacjach na pewno będzie dużo filmów, dużo, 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 dużo filmów. Chciałem przede wszystkim pogratulować i pozdrowić wszystkie osoby, które ukończyły jakiekolwiek klasy, pierwsze, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste, pierwszą gimnazjum, drugą gimnazjum, trzecią gimnazjum, bla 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 bla. Bo generalnie zasłu- zasłużyli pewnie na to. Gratuluję serdecznie również wszystkim, którzy dostali czerwony pasek. No tak to jak powiedziałem, nie będzie filmów w wakacje, będą filmy po wakacjach albo w trakcie wakacji dwa, trzy filmy, to tak mniej więcej, bo mm, to będzie mi określić, bo ja wyjeżdżam. To od jutra dwa tygodnie, możliwe, że będzie tydzień, tydzień w tym tygodniu oglądam trzy filmy albo cztery. Później tydzień znowu wyjeżdżam, dwa tygodnie. No i pewnie jeszcze tam kawałek wakacji zostanie, więc może wtedy też nagram coś, cokolwiek. I po wakacjach na pewno już standardowo powrócimy do nagrywania. Chciałem też przeprosić osoby, które znają mój kanał, wiedzą, gdzie ja jestem i tak dalej, za to, że mm, nie spełniłem mojej obietnicy z nagraniem kilku odcinków jednego dnia, ponieważ no sorry, nie miałem czasu. Chciałem przeprosić również wszystkich za to, że trochę zaniedbałem mój kanał od y, mm, pierwszego odcinka, bo wtedy wiadomo, no minął tydzień, od kiedy nagrałem drugi. Tak mam nadzieję, że wszystkie odcinki wam się podobają, wszystkie serie wam się podobają. Był z wami XVIEV, trzymajcie się, cześć.